Cześć kochani, zapraszam Was na nowy odcinek mojego wideobloga. Dzisiaj chciałam troszkę opowiedzieć Wam o produktach, nowościach z drogerii, nowościach drogeryjnych, które ostatnio zakupiłam w Bootsie i Superdrugu. Boots i Superdrug jest moim ulubionym miejscem, a zwłaszcza Boots, który bardzo szybko lansuje wszystkie nowości i mam do niego dość dobry dostęp. Ale zaczynamy. Pierwszą rzeczą, o której Wam chcę opowiedzieć, to jest słynna już paletka Sleek Vintage Romance Palette, która dopiero od niedawna, bodaj półtora, dwa tygodnie jak jest w sklepach. U mnie troszeczkę była z opóźnieniem w Superdrugu, ale polowałam na nią. Sleekomania trwa, chociaż ja akurat wszystkich paletek Sleeka nie mam i na pewno nie kupię, one się dublują. Natomiast ta mnie troszkę przyciągnęła, ma bardzo zimowe kolory, jest w moich takich ulubionych też fioletach i bakłażanach. O, tutaj będzie dobrze widać. Zaczynając od srebrzystego po trzy rodzaje brązu, takie troszeczkę ze złotem, z chłodnym beżobrązem. Jest tu piękny odcień też granatu z takim refleksem czarnym. Ten mi się najmniej podoba, to jest taki beżo-czerwień, taki trochę ceglasty brąz. Tu są piękne bakłażany od takiego bardziej fioletowego, bo już typowo bakłażanowe odcienie. Prześliczna śliwka ciemna. Tu jest jeszcze przeze mnie nieruszany odcień takiej szarej czerni i czarnej czerni, czyli takiej hebanowej. Najbardziej przypadły mi do gustu właśnie te cztery, zresztą widać i ta piękna czerniogranat. Rzadko używam te na górze, ale być może jeszcze zmajstruję jakiś makijaż. Dzisiaj mam właśnie przy użyciu tych moich ulubionych. Jak widzicie, kolory te są metaliczne. Ja to uwielbiam w Sleeku. To nie jest glitter jako taki. To nie jest jakiś bardzo błyszczący efekt. One tak wyglądają w palecie, natomiast na oku, jak widzicie, całkiem fajnie to się prezentuje. Ja je uwielbiam. Mam chyba z 4 paletki i chętnie po nie sięgam, zwłaszcza jak gdzieś wyjeżdżamy. Tradycyjnie jest to 12 cieni, każdy liczy gramaturowo 1,1 gram. Produkowana jest jak zwykle w China, <laughs> natomiast wszystko jest jakby kontrolowane przez stronę brytyjską. Ja Wam pokażę może jeszcze szybciutko na swatchu, zapomniałam tutaj wacika, ale pokażę Wam te moje ulubione.
Powiem tak, bardzo dużo osób twierdzi, że Sleek ma jednak bardzo różnorodne nasycenie i pigmentację cieni. Ja nie wiem, ja się z tym troszkę nie zgodzę, dlatego że wszystkie cienie, które ja mam ze Sleeka, mam 4 paletki Candy, Matte Bright z tych jaśniejszych i już nie pamiętam, tą właśnie Vintage i jeszcze jakąś jedną, albo nawet dwie. Są bardzo ładnie, proszę zobaczyć, to są te moje ulubione. To jest ten granat piękny, tutaj wydaje się jaśniejszy, on jest dużo ciemniejszy naturalnie. To jest ten bakłażanowy piękny, który dzisiaj też mam na oku. No i piękne fioleciki. To są moje takie najulubieńsze cienie, 5 z nich i na pewno będą szybko zdenkowane w tej palecie. I cóż, ja od siebie polecam. Paletka warta grzechu, chociaż ja czekam na tą zimową, też utrzymaną w chłodnych, takich trochę niebieskawych kolorach. Bardzo, bardzo ciekawy arsenał makijażowy się szykuje ze Sleeka na zimę. Teraz chciałabym Wam szybciutko pokazać jeszcze moje najnowsze nabytki. Jednym z nich jest z ostatniej kolekcji Bourjois Blush Exclusive. Róż, który dopasowuje się do struktury skóry, to znaczy on pod wpływem utleniania się jakby nabiera stopniowo kolorku i dopasowuje się do karnacji, niezależnie czy jesteśmy jasne, ciemne, czy opalone. On jakby ma jeden stały kolorek, który jest jakby dopasowany tutaj pod wpływem temperatury do ciała. On wygląda tak. On jest maleńki, bo jest 2,5 grama, taki płaski, bardzo fajny do torebki. Ja Wam trochę mam brudne ręce po Sleeku, ale Wam szybciutko pokażę jeszcze obok, jak on się prezentuje tu na skórze. Zobaczcie, taki chłodny, ładny róż. Ja dzisiaj go nie mam. Mam nałożone inną nowość, o której za chwilę Wam powiem. Zobaczcie, jakie mam brzydkie opakowanie. Ja Wam pisałam na blogu o tym, że zarówno Superdrug, jak i Boots, ale zwłaszcza Superdrug, tak opakowuje te, zabezpiecza te rzeczy, które sprzedaje, że po prostu jest koszmarnie je rozpakować. One później nawet jeżeli się nie uszkodzi, chociaż tu widzicie, o, uszkodzone jest, uszkodzi szaty graficznej, to i tak ona wygląda fatalnie, klei się do ręki. No nie jest to przyjemna aplikacja później. Dobrze, teraz jeszcze powiem Wam o dwóch nowościach, po które wczoraj poleciałam do Superdruga. Zobaczcie, jak to brzydko wygląda, po prostu fatalnie. Nie lubię takich brudnych, niechlujnych kosmetyków. Pierwszą nowością jest Nude Magique BB Blush. To jest uniwersalny odcień różu, który pod wpływem zjawiska osmozy, czyli przenikania tych cząsteczek o mniejszych proporcjach do większych, nadaje jakby stopniowy kolorek. Znaczy ta osmoza tutaj, to zjawisko osmozy jest troszeczkę jakby podrasowane pod jakby technologię L'Oreala. Natomiast ja go dzisiaj mam na policzku. Jest to bardzo subtelny odcień różu. Nie wiem, troszeczkę tu widać, jaki to jest kolor. O matko, tak się ubrudziłam tym slikiem, że nie wiem, czy tu zaraz Wam pokażę. On ma taką strukturę żelkową i pod wpływem... O, zobaczcie, taki buraczek się robi. Chociaż jak widzicie, u mnie wcale taki buraczek nie wyszedł. O, może teraz... Och, teraz to się slikiem pacnęłam. Ale to szybciutko sobie rozpracujemy. I kolorek jest coś w tym stylu. Ja teraz mam troszeczkę ubrudzony cieniem, więc wydaje się, że on jest mocniejszy, ale proszę zobaczyć, że on wniknął w struktury skóry i się dopasował. Bardzo fajna rzecz, myślę, że warto się skusić. Oprócz tego w linii Nude Magique BB jest jeszcze concealer. Jeden kolorek wygląda tak. Nasadka jest zaopatrzona w taką kuleczkę ze stali, podejrzewam nierdzewnej, bo ona jest cały czas zimna. Proszę zobaczyć, kolor jest taki bardzo ładny. Ja go dzisiaj sobie rozprowadziłam pod okiem. O, pięknie wnika tutaj, proszę zobaczyć. Daje efekt chłodzenia. Jak ktoś ma tendencję do opuchnięć, to tu pięknie będzie redukował. Fajnie to trzymać w ogóle w lodówce, żeby cały czas był zimny, chociaż podejrzewam, że jeżeli ta końcówka jest ze stali nierdzewnej, ona cały czas będzie zimna. Ja sobie to opuszkami jednak rozsmarowałam, gdyż on musi być jakby wklepany w strukturę skóry. Bardzo fajny, mnie się osobiście podoba. Popróbuję go jeszcze kilka razy. Dzisiaj sobie zaaplikowałam i całkiem fajnie to wygląda. Ja nie mam tendencji do opuchnięć, natomiast no, czasem to oko jest bardzo zmęczone. I ostatnia z moich nowości, tak na szybko, jakby mój faworyt ostatnich dni. Ja Wam wspominałam na blogu o nim, to jest z marki Maybelline. Ja czekałam na ten produkt. Brow Drama w kolorze Medium Brown Sculpting Brow Mascara, bardzo duża, 7,6 ml. Ona jest, ja zauważyłam dwa kolory, ale być może nie pełna gama kolorów była w moim Superdrugu i w Bootsie. Natomiast wiem, że jest blond i ja dorwałam medium brown. Ona wygląda bardzo śmiesznie, bo z taką pałką. Ta pałka wbrew pozorom bardzo pięknie reguluje brwi. Ja mam dzisiaj nią też zrobione, może Wam pokażę, jak to pięknie nabiera. Ja teraz nie mam lusterka, to pewnie trochę przejadę. I proszę zobaczyć, jak ona fajnie wyregulowuje, ujarzmia rzęsy, przepraszam, brwi i daje taki piękny, naturalny kolor. Ja jestem osobiście z niej bardzo zadowolona. Ona nie jest wodoodporna, ona wytrzymuje bardzo, bardzo długo.
I naprawdę warto w nią zainwestować. Z tego co pamiętam, ona kosztuje około 5 funtów albo 4,99, no ale to już prawie 5 funtów. I spisuje się rewelacyjnie. Myślę, że starczy na długo. Moją ulubioną była dawno wycofana Yves Saint Laurent z podwójną taką szczoteczką. Z jednej strony był żel dyscyplinujący, z drugiej kolorek. Natomiast ta cenowo kusi i naprawdę myślę, że się wielu osobom sprawdzi. Także ja gorąco zachęcam, jeśli jest w Polsce, kupcie i zobaczcie sobie ją. No i to wszystko na dzisiaj. W przyszłym odcinku spróbuję poruszyć temat, bo prosiłyście mnie o podkładach. Ja bardzo <laughs> lubię o tym mówić i myślę, że podzielimy sobie to na takie grupy tematyczne. Natomiast zobaczymy jeszcze, jak to technicznie wyjdzie. Na razie mam problem ze światłem i trochę chyba muszę zainwestować, żeby te filmy były lepsze. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do komentowania, subskrypcji i wszelkiego rodzaju sugestii. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na następny odcinek. Miłego dnia, pa pa!